Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie pokażę Wam, jak ciąć trawy ozdobne i kiedy powinniśmy to robić. Zapraszam do oglądania. Większość traw ozdobnych w naszym klimacie zasycha na zimę. Cała ich nadziemna część obumiera i na zimę powinniśmy ją zostawić, a wiosną przyciąć. I tutaj jest dużo sprzecznych informacji, zwłaszcza w internecie. Jedni mówią, że powinniśmy to robić w połowie marca, inni, że w połowie kwietnia, a tak naprawdę powinniśmy się sugerować panującymi warunkami atmosferycznymi. Najlepiej zrobić to po prostu wiosną po większych mrozach. Niezależnie czy będzie to rozplenica japońska, czy miskant chiński lub trawa pampasowa, roślinki te powinniśmy przyciąć przy samej ziemi. Wszystkie te stare, zeszłoroczne kłosy, one już nie żyją. Nie ma sensu przycinać ich na przykład dwadzieścia centymetrów nad ziemią. Powinniśmy je przyciąć najniżej, jak jesteśmy w stanie. Ja do zabiegu tego zwykle używam takiego noża do chleba, ale możecie to też zrobić sekatorem. Jak macie większą ilość, możecie użyć nawet kosy spalinowej. Ważne, by po prostu to narzędzie spełniało swoją funkcję. Spójrzcie sami, jak przeprowadzić takie cięcie. I właśnie w ten sposób powinna wyglądać prawidłowo przycięta trawa ozdobna. I w tym momencie widać też jedną korzyść związania trawek na zimę, ponieważ jeśli jesienią poświęciliśmy troszkę czasu i związaliśmy tą trawkę, to o, mamy takie fajne związane kłosy, możemy je bez problemu wyrzucić na kompostownik.
W tym momencie pozostaje nam już tylko czekać, aż z tej kępy wyrosną nowe pędy i piękne kłosy. A ja się już z Wami żegnam. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie oczywiście na dole w opisie filmu. Cześć!